Hej, cześć, siemanko, z tej strony Trzodzik. Yy, to jest odcinek z Minecrafta, dokładniej z Bedwarsów. Gramy na serwerze craftplay kropka p l, I D będzie w opisie. Jeśli ktoś jest chętny do wspólnego pogrania, to w opisie będzie adres e-mail, na którego możecie do mnie pisać i się zgłaszać, jakbyście chcieli. Nie no, mój ulubiony kolor zabrali. Mm, dobra, będę zielony już, trudno. Czerwony, zielony się gryzie, ale tam mniejsza to. O, jakaś inna mapa, na to jeszcze ani razu nie grałem. Okej. Nie ma tu moich statystyk, ale widzicie, mam trzecią gwiazdkę. Nawet dobrze. Ile można czekać na tych ludzi? F P S-ów boję się pokazać. Aha, boję się pokazać F P S-ów. O, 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 ja nie bed. Trzeba pisać J N B, bo to znaczy ja nie bed. Możecie pisać w komentarzach jakieś challenge, jakie mam. Oho, Wielkanoc, Jezu. Wielkanocna mapa, już koniec kwietnia prawie. Normalnie, nie rozumiem. Także możecie wpad-, wpaść, jak możecie wpaść na mojego Twitcha Trzod I Q, a ogólnie to dziwna sprawa, bo na YouTubie się nazywam Trzodzik, na y, Twitchu Trzod I Q, a na a w Minecrafcie Trzod. No. Wiem, dziwna sprawa. Yy, ale wolę nie mówić, dlaczego tak jest. Jak oni tak? Oni T N T Jumpa zrobili. Ja też umiem, ale na przykład możecie pisać challenge, zrób Godbridge'a, napisz do kogoś. Yy, no i kurde, bloki znikają. Nienawidzę tego serwera. Kocham ten serwer, <laughs> żartuję. <laughs> Ale żeby bloki... Aha, gościu zrobił T N T Jumpa, zniszczył mój most. Ham. Ale mniejsza o to. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, lajka. Będę wiedział, że podobają wam się moje filmy, mam dla kogo nagrywać. I to mnie będzie motywowało do większej ilości filmów. Tygodniowo będzie raz na tydzień film. Chyba zaraz zepsuję mysł po takim waleniu. Wolę nie. <laughs> Bo nie będę miał na czym nagrywać odcinków. Yy, więc mój staw to zawsze ja, ja czekam aż do... Co? Aż zdobędę... Nie no. Panowie. Odejdź. Aha. Co? Ten debil zrobił. Ej, chwila. Tu zaraz chyba będzie co... Nie, nie będzie co. Co on zrobił? Bara. O Jezu, mamy po łóżku.
No, ej, jeden emerald. S. Dobra, to można z jednego emeralda kupić chyba nie. Mam jeden emerald S, a co można kupić? Można! Miksturkę na potion na prędkość. Kupujemy! Pomidor, S E E, chłopie. Ej, chwila. Ja z tym chłopem już grałem. To dlatego kojarzę tego skina. <laughs> O Jezu, kolejny. Chłopie. Ty chyba nie wiesz, co to znaczy przegrana. Czekaj, my jesteśmy zieloni. Nie no, temu pewnie nie wyszedł ten T N T Jump i zaraz... Czemu ci ludzie na nas się uwzięli? Akurat gdy nagrywam odcinek... Aha. No. Nie wiem, czy mówię cicho, bo tak czy tak to nie jest na żywo, więc... W sumie to gdzie ten nasz? Dobra. Ja pierdzielę. Co ja zrobiłem? I to będzie dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, to było dwa, trzy, sześć. Y, tekst. O, i może zrobię poradnik, jak wgrać tekstur paka, bo wszyscy robią takie długie, a to wystarczy króciutki, to nie trzeba jakoś tam się męczyć i robić nie wiadomo ilu rzeczy wgrywać, tylko po prostu. A zresztą będzie ten, jak wygrać tekstur paka odcinek. No w sumie. Teraz tak sobie pomyślałem. O nie, mój mieczyk! Co to było? Nie, ja nie chcę tego powtarzać. Jest jako my kontra niebiescy? Dobra, chłopie, idziemy na niebieski. Czaisz? K P N W? Buduj się. Raz, dwa, raz, dwa. No raz, dwa, szybciej. Popędzam ludzi, mimo że sam nie umiem dobrze się budować. No.
Pewnie ja zginę, jak to ja. No, <laughs> aha, on zginął. Ej, nie, chwila. Powrót. Zbrojkę trzeba kupić. Panie. Czekaj. Nie, on mi zabierze wszystko. O, nie, nie, będę pierwszy. Bum. Ha, aha, ale jeszcze brakuje. Aha. I S. S, S, S. Aha. Wielkie S. Mąka giga. No nie no! Chłop zabił chłopa. Nie no. Eee, słaby jestem. Jeszcze raz zagramy rundkę. No ale ja słaby. Proszę. Ten czerwony daje mi szczęście. Jezu, skin jeszcze się nie wgrał. Jakbyście się pytali, skąd mam takiego skina, to sobie wgrałem skina Deadpoola i sam przerobiłem pod siebie. Tak jak mi się podoba. Bo ja nie lubię grać czyimiś skinami już zrobionymi. jedenaście graczy. Co to jest za... Jezu, my we dwójkę. Czwórka, trójka, dwójka. Ja pierdziu. Normalnie ty robisz beda. Chłopie, ja idę. Nie. Ty bed. <gasps> No ja pierdziu. Czemu mi się mylą? Okej. Dwa, trzy. Ta on pewnie umie. I patrz, cofnie bloka. Nie pytajcie, czemu tak wolno, bo cofa mi bloki. Nie chcę, żeby mi cofnął. Oho, widzieliście? No. A beda? Jezu, on beda nie umiał budować. Chłopie, wiesz co to bed? I że takie rzeczy jak bedy trzeba budować? Chłopie, rozumiesz co to bed? Niebieski. No. Ja pierdzielę. No chłop debil. Mhm. Dobrze, że obudowałem chociaż jakoś gównianie. Ale, no he, chodź, gdzie ty? No i w dupę mnie wywaliło. Giną dal. Gdzie on? I ginę. Nie, o, zabił go koks. Dobra, to dalej. E, jedenaście. Spoko loko. E, my to i to, może więcej tego. Może więcej ładunku wybuchowego. No i żółty leci. Kasztan. No, kasztan to ja, dobra. Takim akcentem kończymy odcinek. Do zobaczenia.